Cześć, witajcie. Chcę wam pokazać dzisiaj i zaprezentować Mazaki Bic Kids. Ponieważ to jest wersja świąteczna, ponieważ to jest Merry Christmas, ponieważ jest święty Mikołaj i jelonek, jeleń. 4, 4 tutaj, 4, 4 Christmas Ball to kolor i ponieważ to są 10 kolorów tu jest i 18 i tutaj, znaczy 4 takie kolory jakby, to będzie 18, 18 takich kredek i tutaj to jest z Francji też. I chcę wam pokazać jeszcze coś. Takie coś złote to jest jakby. Takie tutaj jest jakby mazaki. Mazaki tak wyglądają, pokażę wam w środku. Tylko tutaj rozpakuję. To są te same. O, patrzcie, jak wyglądają, widzicie? Patrzcie, jak te kredki wyglądają. Przepraszam, że ja rozpakowałem, ale będą trochę starsze, szkoda. Ale tutaj jest takie coś. To są więcej, to są XXL, też tęczy, do tęczy, do wszystkiego. I mazaki, tym razem mazaki tak wyglądają. O! Tak mazaki wyglądają. Znowu przepraszam, że ja wyciągnąłem. Tak wyglądają. Oczywiście kolor fioletowy, brązowy czy jaki? Różowy, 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 biały, pomarańczowy, pomarańczowy, czerwony, pomarańczowy, żółty, jasnozielony, ciemnozielony, jasno-niebieski, ciemno-niebieski, jasno-niebieski, biały, taki niebieski, niebieski, fioletowy, taki szary, czy srebrny, czy niebieski, czy i taki granatowy, czy tam czarny, ale różne są odcienie kolorów, wersje kolorów. Więc fajne filmiki, dużo będzie dzisiaj filmików też, więc trzymajcie się, cześć, pa, do zobaczenia.